Dzisiaj na tapetę wchodzi pergola. Tam mam takie jacuzzi zrobione, większość widziało, teraz pomysł taki, żeby to jakoś zadaszyć. No, najtańszym materiałem, jaki znalazłem, to drut żebrowany, dziesiątka, przekładki. Robię taką kratownicę, z tego powstanie słupek. Ten słupek na koniec obiję taką podbitką, no i będzie wyglądał jak normalny słup. No, wszyscy wiedzą, że przechodzę z różnych projektów na różne. No tutaj jeszcze dalej projekt Koleos leży. No ale spokojnie, kiedyś się urodzi. Mam taką domową spawarkę 400 amper. Daję sobie radę ze wszystkim. Tak naprawdę nie potrzebuję nawet takiej dużej mocy, bo widać, że spawam tylko na 9 amperach. No i sobie urządzenie radzi. Dalsze zrzuty dalej. Dobra, belka pospawana. Spawy nie są może jakoś idealne, ale co najważniejsze, belka podparta w dwóch punktach luźno, tutaj wręcz leży. No jak popatrzymy sobie tak, ja oczywiście w klapkach, bo to moja ulubiona piosenka to w klapkach. Jak sobie położymy tak i staję na tej beleczce, ona nam się nie ugina. Jest policzona mniej więcej, że 60 kg jak położymy na tej belce na środku. Jest to belka 5-metrowa. Ugnie nam się nie o cały centymetr, więc sztywność jest fajna. Materiał na taką jedną belkę to jest koszt w okolicach 150 zł. Zobaczymy, jak ta pergola będzie docelowo wygląda, bo na razie, jak widać, nie wygląda.